Dwie gwiazdy polskiego transportu. A wieczorem na bazę. Jak do cichego portu płyniemy razem.
Chcemy to zrobić polskim samochodem, kultowym samochodem i zrobimy to jako pierwsi. Nasza legenda jest już w Ameryce. Za sterami Tomek.
6 lat temu ostatni raz jechałem Starem 200. Czy ja będę potrafił nim jechać?
Zdecydowaliśmy się zrobić wyprawę, której jeszcze nikt nie zrobił.
To jest chyba najdalsza odległość przez całe Stany, Kanadę.
Chcemy dotrzeć na Alaskę, kiedy będzie 24 godziny widno.
Ale będzie to fajna frajda i bardzo piękna przygoda.
Od nas ruszamy z Clearwater i jedziemy do
Chicago i wtedy z Chicago do Edmonton.
O ile byłem na Alasce wszędzie, to ciągle nie dojechałem tam, gdzie jest ten słynny Dalton Highway, który przechodzi przez koło podbiegunowe i przechodzi nad Ocean Arktyczny. To bardzo ciężka droga, ponieważ nie ma tam asfaltu, są tam kamienie, ziemia, piach i inne takie rzeczy. I koło podbiegunowe Prudhoe Bay, tam będzie koniec. Dojedziemy do Chicken, to jest bardzo słynna miejscowość poszukiwaczy złota. Chcemy zaliczyć Denali National Park, Kenai National Park, no i potem Fairbanks. Będzie ciężko. Poszli. Żegnamy się z Florydą. Wjeżdżamy do Georgii. A pogoda jak w kalejdoskopie, było pełne słoneczko. Jeszcze godzinka i zimne piweczko. Zasłużony odpoczynek. Ponad plan zrobiliśmy, bo wjechaliśmy do Alabamy. Samochodziki się dobrze sprawują, czerwony się trochę grzał.
Rwiemy pompę, obudowa termostatu wyciągnięta. Zobaczymy.
To jest Kamila ulubiony śrubokręt. Dzisiaj tylko dwa stany. Na południu Ameryki życie toczy się wolniej niż gdziekolwiek indziej w Ameryce. W sobotę montujemy na dachu klimatyzatory dachowe. Takie upały nie da się w piecach w środku jeździć. Kamilku, przedstaw sytuację mechaniczną. Co będziemy robić?
Odpowietrzniki mostu w skrzyni przeglądać.
Niby się chłodno zrobiło. Ratownicy medyczni zdają sobie raport.
Do tego siedzenia w środku.
Ustawiłeś klimatyzację na minus 46?
Jeszcze nie wchodziłem do pokoju.
Wstaliśmy o 3 rano, ruszyliśmy coś przed czwartą. Jesteśmy w Tennessee. Dzisiaj plan dojechać do Evansville. To będzie już Indiana, no i jutro jeden strzał i jesteśmy w Chicago. Wjeżdżamy do miejscowości, która się nazywa Pulaski. Takie Western Country. Chociaż nie bardzo jesteśmy na zachodzie, bo to jest raczej Midwest, środkowy zachód. Wjeżdżamy do Indiany.
Jutro powtórka, 3:00 rano pobudka i lecimy dalej.
Tornado, mówi Tomek.
Też mi się tak wydaje.
No.
Mocno wieje, jakby się ktoś pytał, ale przecież stary nie w takich warunkach jeździmy. Dojechaliśmy do Chicago i mamy trzy przepiękne 266. Ja nie wiem, czy to jest z przypadku od Starachowice. Dla mnie to jest gwiazda. Takie to nam chłopaki z aut PRL-u zrobili powitanie w Chicago. Jesteśmy u Kamila w Top 10. Zaraz będzie robione wszystko, co potrzebujemy, żeby zrobić. Wymiana olei, smarowanie.
Z czego ta blacha? Ze Starachowic?
Nie, ona nie jest mocna. Pojemnik na wodę, agregat. Gotowi do wyjazdu w poniedziałek.
Ruszamy już? Ja już.
Ola i Piotrek wystartowali z Chicago. Będą nam towarzyszyli do samiutkiego końca.
Dzisiaj rozpoczyna się moja wielka przygoda tegoroczna, czyli podróż na Alaskę.
Jadę typowo dla siebie, tak? Nic nie musimy tu robić, tylko po prostu jedziemy za chłopakami.
Ola jedzie na Triumphie Tigerze. Piotrek jedzie na Harley'u Pan American. Mleczarni Ameryki. Każdy stan ma jakieś tam określenie. Farmy, krowy, mleko i sery. Idziemy taką dolinką, która się nazywa Slovak Valley. Przejeżdżamy Mississippi River.
Wyjeżdżamy z Ameryki i pojedziemy do Kanady.
Wielkie równiny albo High Plains, albo wysokie równiny. Trochę nam się krajobraz Dakoty zmienił. Udało nam się dotrzeć na granicę. Jesteśmy w miejscowości Portal i już zaliczamy jakieś tam pierwsze dziwne drogi. Brakło nam 20 kilometrów, żeby dolecieć.
Żeby dojechać.
Chłodniutko, 18 Celsjuszów. Dojeżdżamy do North Battleford, 9 wieczorem, a słoneczko jeszcze wysoko, wysoko. Prawie 5000 kilometrów i kierunek zachód.
Keep right to continue on Trans-Canada Highway.
Dzisiaj spotkanie z Polonią w Edmonton.
Keep right to continue on Trans-Canada Highway.
Center Polonia reflects on the past.
No i moja żona z Warszawy i tam ma brata z Warszawy, ja mam kuzynkę
Bardzo dziękujemy za zaproszenie, że mogliśmy tutaj zaparkować.
w Łodzi.
Polonia zawsze wierna. Witajcie Piotr, Reksiu.
Cześć. Tomek. Chodź, chodź, powoli.
Zainteresowanie starami było duże. Były też inne samochody naszych rodaków. Widzimy Cadillaca, połowa lat 70., Cadillac Eldorado, Ford Fairlane z 57 roku, kabriolet, silnik V8 oczywiście. Wystarczy nacisnąć guziczek, siłowniki hydrauliczne zamieniają samochód na kupę z metalowym dachem. Mamy Forda z lat 20. Klakson marki Klakson trąbi. Szyja, ale zadyma. A jaki zapach piękny z tej rury wydechowej. Wyruszamy z Edmonton, jedziemy do Grand Prairie. Jedziemy tak 75-80 km na godzinę. I jedziemy do Dawson Creek. Stary już zaparkowany, no ale nie grzeje się, nie.
Nie, nie, wszystko jest ok. Taka codzienna obsługa ich to jest na przykład smarowanie przeniesienia napędu pompy wtryskowej, pompy wody. Na miejscu pilota mechanik.
No jest. A im dalej na północ, tym fajniej, ciekawiej, ciekawsza droga. No i prawdopodobnie dzisiaj będzie kempingowanie. Będziemy w takim miejscu, że i nie będzie hotelu. Dzisiaj przy śniadaniu były rozmowy na temat, czy mamy coś od niedźwiedzi.
A cóż to było? Toż to niedźwiedź. Ucieka, ucieka do lasu. Niedźwiadki tu łażą po drodze.
Dziwne uczucie jest, jak po tym moście się jedzie, gdzie on jest zrobiony z kły.
Jadą chłopaki, yeah!
Star w Górach Skalistych.
Słuchajcie, teraz zjazd będziemy mieli przepiękny.
Powoli, powoli.
Proszę bardzo. Nie bój się, nie bój się. Ci naprawdę nie chcę krzywdy zrobić. Kamil właśnie zszedł z kukułczego gniazda.
Chłodno już jest.
Powoli zbliżamy się do miejsca, gdzie planujemy zostać na noc. Ciągle jeszcze w British Columbii, bo jednak kawałek do przejechania jest. A dzisiaj na pewno wjedziemy do Yukonu. A mamy piękne statko bizonów. A tu chyba dyrektor. I żegnamy się z górami skalistymi. Krajobraz nam się zmienia. Warunki jazdy, jak widzicie, mamy ciekawe. To jest chyba trening. Nam tutaj robią przed Dalton Highway.
Tak jakby się trochę kurzyło.
Jechaliśmy dzisiaj o 5 rano i już przejechaliśmy 200 km do Watson Lake. Jesteśmy już w prowincji Yukon. Jurek, co będziesz robił?
Jedna tablica była na jednym starze, ta była na zielonym oryginalnie, ta była na czerwonym. Karpniki, macie swoją tablicę. Tomek, daj drugą. Bolesławiec.
Reksiu, ty powinieneś szukać. Ty jesteś myśliwski pies. Myśliwski pies to zaraz wyniuchać powinien polską rejestrację, bo popatrz, ile jest niemieckich. Niemiecka co kawałek, a polskiej nie widzimy. Piękny las poniżej z jeziorkiem jakimś. No gdyby nie te wszechobecne komary i muchy gryzące. Taka już uroda letniej pory tutaj. Od Syberii po Yukon.
Wygląda na to, że jutro rano przejdziemy przejście graniczne. Mocno dajemy. A będziemy dzień wcześniej, co jest dla nas lepiej, ponieważ poślizg nastąpił. Pozostaliśmy dzień dłużej w Edmonton. Mamy zrobione od samego początku 6600 km. No coś pięknego. Szyby całe? Całe, tylko że nie bardzo widać, jak się jedzie. Jesteśmy już wtedy bardzo blisko granicy kanadyjsko-amerykańskiej. Tym razem ja niestety z tyłu. Wcześniej Tomek był parę razy z tyłu.
No i kończy się kolejny dzień. Dzień moich imienin. Za godzinę i 20 minut to słońce w końcu zniknie za horyzontem. A wstaję o 4:31.
Co chłopaki tak właściwie robicie?
Fasolka po bretońsku.
Polską kiełbasą.
Tak, i z warzywami.
I z warzywami.
Pani się uczy od nas.
Boss tutaj siedzi.
Zostało nam do Anchorage 980 km. Pojutrze dojedziemy resztę tak, żeby być wcześniej przed południem w Anchorage. Fajny ten Alaska Highway. Taki nie za równy, nie za wyboisty. Normalnie jakby był stworzony dla Starów 266.
To wjechaliśmy w te chmury. To nie jest mgła, tylko to są chmurki po prostu. No taką mamy ciekawą drogę. Jak to dobrze jest pobujać w obłokach. Wyprzedzasz furę, która jest warta 200 albo więcej tysięcy dolarów, a ty sobie posuwasz takim starem,
Mój stary star ze Starachowic wóz.
to co stary lubią najbardziej.
Na rękach smar, a w kierownicy luz.
Nie ma, że boli.
Mój stary star na pace wozi gruz.
Że tak powiem, nieładnie idziemy jak dwa dziki.
A czwarty gar nie pali dawno już.
Będziemy przejeżdżali przez US Customs, czyli granica po stronie amerykańskiej za 30 km. Wyjeżdżamy sobie z Kanady, psztyk, z której jechaliśmy w tej chwili. Wjechaliśmy na Alaskę, a tu mamy takiego przedstawiciela innego gatunku, ale został złapany w swoim własnym żywiole.
Jedziemy dalej. Dokąd tylko droga prowadzi. I łapy się trzęsą, i głos drży.
Piotrek za kierownicą.
To jestem pod wielkim wrażeniem, bo PRL się przypomina.
Alaska jest w ogóle no niesamowita. A nasze dwa stary na Alasce w ogóle jest jakiś kosmos. Tylko trzeba przełożyć telefon w drugą rękę i wykonać redukcję. Ciąg dalszy zjazdu do Anchorage.
Pięknie te chmurki wyglądają i to zachodzące słoneczko za nimi.
Przemek sprawdził zachód słońca 23:40, a wschód 4:25. I wypływamy sobie. Delfin, delfin. Tam są chyba dwie orki. O tam. Jest, jest, piękne trzy. Widzisz, jak trzepie płetwą prosto? Wow. Coś pięknego. Odrywają się kawały lodu. O to właśnie mi chodziło.
Czekanie na wieloryba. Strzelił sobie fontannę. Kierujemy się na Fairbanks. Jutro atakujemy Dalton Highway. Pogoda super, około 20 stopni Celsjusza. Tylko jechać i podziwiać. Droga między dwoma głównymi miastami Alaski, Anchorage i Fairbanks, od czasu do czasu coś tam przejedzie. Ale bardzo, bardzo rzadko, sporadycznie. Spotykamy Polaków naprawdę w różnych dziwnych miejscach. Wysiadł facet i mówi, dowiedział się, że tędy będą dwa stary jechać. I on z lornetką siedział i patrzył, czy nie przejeżdżają stary.
Lornetka mówi, ej, mówi, straż pożarna, mówi, dzwoni, ale patrzyłem, mówię, ty to star stoi, mówi, że
Korweta łyknięta, proszę państwa. To jest piękne.
Polski star łyka korwetę.
Ten odcinek drogi bardzo ciekawy jest. Starczy odrobina wody plus parę milionów lat i takie rzeczy się robią. Czy parę dziesiąt milionów lat.
Tak wygląda wjazd do Fairbanks od strony Anchorage. Jeździmy, oglądamy, sprawdziliśmy jeden lokalny bar. Przeczytamy głośno reviews tego baru.
Pan gwarantuje, że to jest najlepiej.
Tak? I niedaleko do tej naleśnikowni w Fairbanks, tutaj właśnie.
Z tych wszystkich trzech barów to jest najwięcej gwiazdek. Drugi był ten Sports.
Jutro jedziemy.
Praktycznie nie ma nocy. Szarzeje tak na 2-3 godzinki po północy. Cały czas się wydaje, że jest 5 po południu, nie chce się spać.
Ostatni odcinek wyprawy do Prudhoe. Akurat dzisiaj święto Narodziny Ameryki, 4th of July. Przynajmniej tyle już wiadomo, że 156 mil jest. Droga bardzo krzywa, wyboje, bardzo ciężkie podjazdy i to samo jest ze zjazdami. Zresztą nikt nie mówił, że tu lekko będzie.
No i jedziemy, Dalton Highway, 425 mil szutrem.
No i tutaj naprawdę lekko nie jest. Nie da rady. W tym tempie to my chyba do jutra będziemy jechać. Kawałek górki i już redukujemy. I do trójeczki, bo się inaczej jechać nie da. A tu dopiero 150 km przejechane, jeszcze zostało 650. Trening do rajdu Paryż-Dakar, pierwsza klasa.
No widzicie, jakie są warunki jazdy tutaj. A i robić też jest co tutaj, pomachać się biegami. Ale warto było. Mamy zrobione prawie 9000 kilometrów na teraz.
Jesteśmy nad Yukon River, to teraz będzie ujęcie specjalne. Z wyłazu.
Most, jak widzicie, jest drewniany, a Yukon River jest wielki. Tak trochę dziwnie się jedzie po drewnianym moście, bo człowiek się od razu zastanawia, co by było, jakby te deski pękły. I lekko błotny off-road. Trzeba uważać, żeby nie wylądować w rowie. No to mamy hardcore. Rąbie gradem. No i niestety, jak widzicie, pali się. Palona Alaska. Nie wiem, jak to jest zrobione, trzeba będzie poczytać, że dochodzi tylko do rurociągu. Tak samo jak i tutaj. Podobno ostatnie 100 km będzie asfaltu, a na razie no to jest jak jest. Wody bardzo mało, praktycznie zero. Tam się wspinamy na najwyższą przełęcz na Dalton Highway i zaczynamy morderczy podjazd. Jeszcześmy go nie zaczęli, a już trójeczka. Walczymy z górami teraz. Uła, lala, jak pięknie. Opony Apollo niosą znakomicie. Wspaniały offroad. Słoneczko dalej wysoko.
W ogóle nie zachodzi. Idzie, zmienia tylko położenie, ale jest na tej wysokości już niżej, nie chce zejść.
Chmura komarów była. Ja myślałem z daleka, że to dym, że coś przed nami jedzie i po prostu dymi z komina. Także no co, jesteśmy w Arktyce.
Byliśmy zafascynowani drogą, że zapomnieliśmy o tankowaniu, a jednak podjazdy zużyły nam trochę więcej paliwa. Więc się toczymy na luzie teraz i będziemy czekać za czerwonym, aż dojadą i tankowanie z beczki. No i co, Jurek, dojechaliśmy do koła podbiegunowego. Udało się.
Lepiej nie pytaj.
<laughs> Udało się, jesteśmy tu.
Udało się.
Ale to jeszcze nie koniec, bo dajemy dalej na Ocean Arktyczny. Jurek teraz musi zapalić, żeby się odstresować.
Idę odetchnąć.
12 w nocy. Tu nic nie ma w tym miasteczku. Dojechałem na daleką północ Alaski.
Ale to są same firmy, które wydobywają ropę.
Piotrek odjeżdża od nas, no bo musi wcześniej lecieć. Przejechał z nami aż do samego Prudhoe Bay. Fajnie się jechało razem, dzięki. Udało nam się dojechać nad Ocean Arktyczny, jak widzicie. Samochodami udało nam się tu dojechać. Masakrycznie stromo. Ale rechot tego silnika uspokaja wszystko.